Wynagrodzenie za pracę nie może być niższe niż wynagrodzenie minimalne. Aktualnie wynagrodzenie minimalne z tytułu pracy na pełny etat wynosi 3490 zł, a od 1 lipca wyniesie ono 3600 zł brutto. W przypadku, gdy wynagrodzenie pracownika w danym miesiącu będzie niższe niż minimalne, pracownikowi przysługuje wyrównanie wynagrodzenia do kwoty wynagrodzenia minimalnego. Wynagrodzenie minimalne nie jest zależne od stażu pracy w zakładzie pracy. Dlatego jeżeli zakład pracy wypłaca dodatek za staż, dodatek stażowy, to nie może być on wliczony do minimalnego wynagrodzenia. W przypadku pracy na mniejszą część etatu niż pełen etat, wynagrodzenie minimalne jest ustalane proporcjonalnie do liczby godzin pracy pracownika, proporcjonalnie do jego wymiaru etatu. Wynagrodzenie zasadnicze, premie, nagrody regulaminowe czy nagrody uznaniowe mogą wchodzić w skład wynagrodzenia minimalnego. Nagrody jubileuszowe, dodatki za staż, odprawy emerytalno-rentowe, wynagrodzenie za godziny nadliczbowe, dodatek za pracę w nocy nie mogą stanowić składowej wynagrodzenia minimalnego.